Dzień dobry, witamy Państwa w Mikrodomu Kultury, najmniejszym z największych domów kultury w Poznaniu.
Znajdujemy się na ulicy Lotaryńskiej sześć, gdzie od dwa tysiące osiemnastego roku e, tworzymy inicjatywę dla mieszkańców i mieszkanek Naramowic e, z myślą o integracji sąsiedzkiej, ale też o odtworzeniu czy zapisaniu niezwykłej historii osiedla, na którym się znajdujemy, a które powstało w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku i działa do dzisiaj. Miejsce to tworzymy oddolnie, jako aktywiści, aktywistki, osoby zajmujące się kulturą w mieście. Zaangażowaliśmy mieszkańców Naramowic, Radę Rodziców tutaj z pobliskiej szkoły numer czterdzieści osiem. Program Mikrodomu Kultury opieramy na potencjale tego miejsca, w którym się znajdujemy i kilku inspirujących elementach. Bardzo ważna jest dla nas przestrzeń ogrodu, którą od wiosny do jesieni uprawiamy.
Jest z nami profesjonalny ogrodnik, który podpowiada, w jaki sposób uprawiać rośliny, głównie rośliny jadalne. Zachowaliśmy bardzo wiele drzew i krzewów owocowych po poprzednich mieszkańcach, państwu Chorojtko, którzy żyli tutaj przez kilkadziesiąt lat i również ich historia jest dla nas inspiracją. Może oddam głos Mateuszowi, który opowie o archiwum społecznym Naramowic, które również w ramach działalności Lotaryńskiej sześć tworzymy.
Ważną częścią naszych działań programowych jest tworzenie Społecznego Archiwum Naramowic. Czym jest takie archiwum? Społeczne archiwum to przede wszystkim opowieści od samych mieszkańców, ich fotografie. Interesuje nas, jak wyglądało tutaj życie w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, jak powstawał kombinat, jeden z największych kombinatów ogrodniczych na Naramowicach, gdzie spędzano wolny czas, kto grał w amfiteatrze, czy była to Maryla Rodowicz, czy Urszula Sipińska, czy na Naramowicach swoją metę miał wyścig pokoju, jakich miejsc już tutaj nie ma, a jakie miejsca przetrwały w pamięci mieszkańców.
Nasz Mikrodom Kultury to także miejsce sąsiedzkich spotkań i możliwość wymiany doświadczeń i umiejętności. Podczas warsztatów rękodzielniczych robimy nie tylko takie piękne betonowe doniczki, ale również makramy oraz możemy odrestaurować swoje własne meble. Wspierają nas twórcy, artyści i osoby, które, które przychodzą uczyć nas nowych umiejętności, pokazując nam nowe techniki i wskazując na użycie nowych narzędzi, ale nie tylko. Bardzo dużą wartością jest dla nas to, że przychodzący tutaj sąsiedzi i sąsiadki pomagają nam, kolejnemu pokoleniu, uczyć się rzeczy, które są dzisiaj już zapomniane. Mam tutaj na myśli haft, robienie na drutach czy szydełkowanie. Bardzo ważne jest dla nas nie tylko uczenie się od fachowców i specjalistów, ale przede wszystkim uczenie się od siebie nawzajem, uczenie się od sąsiadów i sąsiadek. Wspólne spotkanie się przy cieście i herbacie pozwala także dowiedzieć się czegoś, czegoś nowego i zdobyć zupełnie nowe umiejętności.